Rozwiązania stosowane w nowoczesnych samochodach stawiają przed nami, czy dają nam możliwość popełnienia wielu błędów, jeżeli chodzi o codzienną obsługę układu hamulcowego. Dzisiejszy przykład Mercedes klasy C, w którym zastosowano dwuczęściową tarczę hamulcową, której część elementu popularnie zwanego garnkiem wykonana jest z blachy. Niestety wielu mechaników popełnia ten błąd, który skutkuje późniejszym biciem podczas hamowania. Ułatwiając sobie dostęp do niektórych elementów zawieszenia czy to układu hamulcowego, przekręcają, łapią za tarczę hamulcową. Dobrą praktyką jest również podczas pracy z układem hamulcowym, aby zabezpieczyć sobie tarczę odpowiednimi podkładkami i śrubami, tak żeby ta tarcza pozostała cały czas w niezmienionej pozycji. Pamiętajmy również, że w wielu rozwiązaniach, między innymi A T E, stosowane są śruby kotwiące wykonane z plastiku, przykręcane nie większym momentem niż jeden niutonometr. Ma to również zabezpieczyć przed niechcianymi skutkami obracania przy pomocy tarczy. Kończąc pracę przy samochodzie, przy układzie hamulcowym, musimy pamiętać również o prawidłowym montażu kół. Trzeba zachować odpowiednią kolejność dokręcania śrub, jak również trzeba pamiętać o dwuetapowym dokręcaniu z odpowiednimi momentami. Te wszystkie informacje znajdziecie w naszej bazie wiedzy na stronie w w w kropka a t e myślnik hamulce kropka p l.